Uprzedzałem, że będzie gorąco. No więc jest piekło. Trzeba będzie poświęcić jeszcze kogoś.
Kim wy jesteście?
Każdy szanujący się kraj ma takich jak my.
Takich, których nie ma.
Postawiliśmy na nogi cały kraj.
Kilkudziesięciu największych skurwieli zniknęło bez śladu w ciągu ostatnich 6 lat.
Daję ci najlepszego, jakiego mam. Przecież nikt w komendzie się nie może dowiedzieć, że to blef.
Czy dzieje się coś, o co oczywiście nie powinnam pytać? Naprawdę zaczynam się bać.
Zasrałeś się, co? Trochę.
Będzie bal.